Mój stary ocipiał. Po trzydziestu latach bezrobocia postanowił pójść do pośredniaka i znalazł sobie pracę. Pracę ochroniarza, ale nie jakiegoś ochroniarza w gangu, tylko w pobliskim markecie. Ale mój stary tak to właśnie sobie ubzdurał, że jest ochroniarzem w jakimś pieprzonym ruskim gangu czy mafii. Zawsze jak idzie do pracy, to zakłada swój strój agenta, czarne okularki i bierze pistolet. Taki zabawkowy na kulki. Gdy ma na sobie ciuchy robocze, to już nie jest ten sam stary. Zachowuje się jak szef ruskiej mafii. Gdy wychodzi do pracy, wtedy dopiero jest widowisko. W markecie nie spuszcza oczu z kamer i klientów. Czai się na każdego jak dzika pantera ukryta w dżungli, żeby wyskoczyć po swoje pożywienie, czyli w tym przypadku na jakiegoś złodzieja. B siedemnaście zgłoś się, teren czysty, powtarzam, teren czysty, bez odbioru. Jednak to jeszcze nic. Co się dziś odwaliło u starego w pracy, to dopiero hit. Stary jak zwykle siedział przy kamerach. Kasjerka właśnie skończyła kasować jakiegoś typka.
Dwieście dziewiętnaście trzydzieści pięć kartą. Proszę, zaraz pani przyłożę.
Oczywiście chodziło mu o to, że przyłoży kartę do pinpada, ale stary usłyszał tylko ostatnią część zdania.
Zaraz pani przyłożę.
Zaraz pani przyłożę.
Stary wyciągnął pistolet i rzucił się na typka. O ty skurwysynu, na ziemię już! Razem pieprznęli na ziemię, a zakupy się rozsypały.
Ale o co chodzi? Ja nic nie zrobiłem.
Po wyjaśnieniu sprawy starego zwolnili z pracy. Trochę mi go szkoda, ale jednak za bardzo wczuwał się w tą pracę. Teraz pracuje jako opiekun w przedszkolu, ale o tym już lepiej nie mówić.